Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj szybkie rollsy a la pizza. Do ich wykonania potrzebujemy: ciasto smarujemy przecierem pomidorowym lub passatą. Na to będziemy wykładać nasze ulubione dodatki. Ja wybrałam pieczarki, które wcześniej odparowałam z wody, ser żółty, oliwki i pepperoni. Wy wybierzcie to, co lubicie najbardziej. Na sos wykładamy ser żółty. Ja mam akurat startą mozzarellę. Na ser wykładam pieczarki. Czas na pepperoni. Wy możecie dać inną wędlinę bądź pominąć ją, jeżeli nie lubicie. I na koniec oliwki. Posypiemy jeszcze łyżeczką ziół włoskich i będziemy zawijać. Dociskamy. Kroimy na mniejsze porcje. Przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w temperaturze dwieście stopni przez piętnaście minut. Program góra-dół bez termoobiegu. Rollsy mamy już upieczone. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i życzę smacznego.